Halo, halo, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Medieval Dynasty. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. E, tutaj jak zwykle sobie musiałem troszeczkę pograć pomiędzy odcinkami, żeby wbić sobie troszkę e, punktów doświadczenia, żeby zdobyć jakieś nowe technologie i tak dalej, żeby po prostu było e, co pokazać. No niestety jesteśmy na takim etapie gry, że coraz trudniej jest to robić. E, no ale w tym odcinku chciałem się skupić na wędkarstwie, chociaż tutaj to chyba się nazywa rybołówstwo. Nie wiem, tutaj nie ma wędki, jest y, ten włócznia rybacka, czy tam oszczep rybacki, nie wiem jak on tam się zwie. No i mamy tutaj jeszcze siatki. Oczywiście po wybudowaniu chaty rybackiej, którą sobie zaraz pewnie postawimy i zobaczymy, jak to wygląda. Ale może najpierw powiem tutaj, co tam muszę zrobić. Mianowicie tutaj przedstawiłem priorytet naszych dwóch kopaczy, żeby się zajęli w pierwszej kolejności wydobywaniem wapnia, a po to, że właśnie można sobie domy ulepszyć. Potem wapnia, jak widzicie, ten i tamten są już wapnem ulepszone. Także one teraz mają troszeczkę lepszą izolację, jest trochę tam cieplej, zużywają po prostu mniej wówczas drewna. Chyba też im się nawet troszkę wtedy polepsza naszym pracownikom samopoczucie. Niestety, jak widzicie, wielu z nich zaciążyło, chociaż jest, czekaj, matka, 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 no mamy, widzę, trzy matki, więc trochę się, się narodziło, jeszcze kolejna jest w ciąży. Niestety jest to troszkę dla nas problem. No ale sobie z tym poradzimy. Mamy tutaj, widzę, dwóch nowych pracowników, których muszę gdzieś przypisać do jakichś tam zadań. Właśnie, wybudowałem sobie dodatkową chatę. Nie wiem, czy to mówiłem jeszcze, nie mówiłem. Sobie wybudowałem chatę gdzieś, no właśnie tutaj jedną, koło właśnie tej kopalni. No i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o takie zmiany, o powstawanie nowych jakby budynków. Tam zrobiłem sobie jeszcze chyba kawałek palisady, ale generalnie nic ciekawego. No i tak, tutaj z grubsza to by było na tyle, oprócz oczywiście tego, że sobie wbiłem troszeczkę punktów poprzez rolnictwo. Aha, tam jeszcze drugie, drugie pole mamy z tyłu sobie też posadziłem. Czy w zasadzie to nie wszystko robiłem, bo po prostu dla mnie to jest zbyt męczące. To mamy drugie pole i tutaj sobie biega ten nasz koleś i sobie orze, sadzi coś tam, żeby było co po prostu jeść. Natomiast i tak w tym roku się troszeczkę spóźniłem, bo jeden z moich pracowników po prostu zaciążył ta, która się zajmowała polem. W związku z czym przegapiłem chyba obsianie pola na wiosnę, więc raczej plonów nie będziemy mieli zbyt dużo. Natomiast żarcia mamy sporo jeszcze z poprzedniego sezonu, więc powinno być ok. Dobra, szybko sobie przypiszemy tych pracowników do, do czegoś. Yy, tylko do czego?
Dobra, tutaj musiałem bardzo tymczasowo mini goniewa przypisać do, do kuchni. Natomiast on ma trochę daleko, bo on tutaj mieszka, to tutaj mamy kuchnię. Chodzi o to, że po prostu chcę tam wybudować kopalnię, jak się tylko uda, żeby już tam mogli sobie kopać. Natomiast Ameryka no, na razie będzie się zajmowała stodołą, ale nie rolnictwem, tylko po prostu tutaj produkcją różnych rzeczy. Zadamy jakieś tam priorytety, żeby już się tym zajmowała, żeby miała co robić przede wszystkim. Czyli tak, co nas interesuje? Oczywiście pasze dla zwierząt jak najbardziej. W sumie to po wszystko trochę możemy dać po parę procent, nie? Dobra, ziarno pszenicy, żeby po prostu się miała co robić w każdej chwili. Nie wiem tutaj jak to działa, na przykład jeśli ustawimy dziesięć procent, na przykład tutaj jest tylko dziewięć, tutaj jest powiedzmy dziesięć, też nie będzie. Czy to znaczy, że wówczas, kiedy na przykład tutaj jest brak zasobu, tutaj, tutaj też i tutaj też, to wtedy ona tutaj będzie pracować na sto procent, czy dalej tylko na dziesięć procent? Nie wiem jak to jest, wydaje mi się, że tak powinno być, to powinno być bardziej naturalne, ale na razie niech tak zostanie. Dobra, tej mąki też nie za dużo, bo nie wiem, czy potem y, ziarna będą mi też potrzebne, więc niech zostaną. I nawóz oczywiście także niech się robi. Aha, to można robić nawóz na dwa sposoby. Aha, już mi się procenty skończyły. Dobra, to może troszeczkę mniej. Ile tu jest tych jeszcze tasków? Jeszcze są dwa, czyli jest dwanaście tasków, czyli po osiem procent by wypadało dać wszędzie. Wtedy będzie mniej więcej porówno. Chociaż zastanawiam się, czy przypadkiem nie dać troszeczkę więcej tych procent na... Mm, no to jest, co nie mogę? Aha, to zablokowane zaprawa. Okej. Zaprawy w sumie jeszcze nawet nie używałem. Nie będzie tak jak teraz. Zależy mi na tym, żeby właśnie tutaj paszy było właśnie dużo. Tam może nawet... A nie będzie na razie na fulla. Chodzi mi o to, żeby nie wykorzystali na przykład cały ziaren na mąkę czy na coś, a potem na przykład braknie na paszę, więc niech to będzie w ten sposób. Tak jak widzicie, żywności mamy bardzo dużo. Wody także, w ogóle mam chyba z dwadzieścia wiader się zrobiło w tak zwanym międzyczasie. Sporo żywności, opału, także jest ok. Dobra, w takim razie sobie wezmę parę kłód i spróbujemy budować chatę rybacką tutaj na tym jeziorku, ale nie wiem, czy to się na coś zda. Dobra, chciałem to postawić gdzieś tutaj w miarę blisko, żeby było dobry dostęp do składu żywności, który jest tutaj obok. Więc jakby tutaj się zmieściło za tymi sadami, byłoby idealnie, więc sobie zobaczmy. Budynki, łowiectwo, chata rybacka, poziom pierwszy. Dobra, sobie obróćmy może jakoś to teraz sensownie. Teraz spróbujemy to ustawić, tylko jak widzicie, jeszcze za bardzo nie ogarniam. A, to trzeba na wodzie postawić. Dobra, w całości na wodzie można. E, to w zasadzie można nawet naprzeciwko tej chaty. Dobra, tam jest, to jest ta chata nasza. Nie będzie tutaj w takim razie. Teraz jak tam wejść? Tutaj są płotki. Może jakby tak postawić. A, tutaj są, widzicie? Jest tutaj jakby... O.
Ej, zepsułem coś, zobaczcie, bo chciałem, żeby to było wejście, myślałem, że to są schodki, a są schodki z drugiej strony. Więc trzeba to zniszczyć, nie wiem, czy to błąd w grze, czy ja coś źle zrobiłem, więc to szybko sobie zniszczymy. Yy, gdzie to zniszczenie? Jeszcze raz, no niestety straciłem parę kłód. Łowiectwo, chata rybacka, dobra. I teraz tutaj, widzicie, to jakby schodki. O, trochę w tą stronę może. Dobra, teraz jest ok. Teraz jest ok, tylko żeby znowu tego nie zniszczyć. No i co, ja się biorę w takim razie za budowanie. No i widzimy się za chwileczkę. No okej, powinniśmy teraz skończyć tutaj budowę tej chaty rybackiej. Została nam jedna kłoda. Okej, mamy zrobioną chatę rybacką. I teraz co to możemy zrobić? To myślę, że tylko łowić ryby, tylko gdzie jest ta karteczka, gdzie możemy sobie wybierać jakby priorytety? Tutaj jest, dobra. Chata rybacka. I tu co to chcę robić? Robię mięso, solone mięso, robię mięso. Aha, to jest chyba z jakichś różnych... Tak, to jest okoń, płoć, szczupak i po prostu rybie mięso. Aha, no to można za pomocą... Nie wiem, za pomocą noża łowić, a to za pomocą włóczni. Okej. Aha, tutaj jest chyba przetwarzanie tego mięsa, jakby filetowanie, a tutaj jest po prostu yy, łowienie. Tak mi się, nie wiem, nie wiem, strzelam. Dobra. Brak pracownika, ale sobie ustawimy i tak jakieś tam priorytety. To na pięćdziesiąt procent może. Nie wiem, czy nie za dużo, a resztę po dziesięć procent. I powinno być ok. Chociaż może bez tego solonego mięsa, bo, bo soli raczej nie ma sensu używać w tej grze. Znaczy, wiem, że to jakby zwiększa... Yy, yy, trochę więcej może, nawet po piętnaście może, jak się uda. Że to zwiększa jakby szanse na... Yy, znaczy, dłużej będzie nasze mięso żyć. Się szybciej po prostu będzie się wolniej psuło. Natomiast no, jakoś soli nie mam z, z, zbyt wiele. Pewnie jakąś mam, ale raczej się nie skupiam, żeby ją zbierać. Natomiast mamy dużo kamieni, wapnia i tak dalej i to jest dla mnie bardziej priorytetowe. Po prostu mięso trzeba przerabiać szybko w miarę na jedzenie, potem je jeść, niżej gromadzić niepotrzebnie. Jedzenia w ogóle mamy sporo, ale głównie chodzi o wodę, więc nam się kończy po prostu zapas tutaj tej chaty. To jest kuchnia. Więc już mamy tutaj dosyć ciężko pod tym względem, że zobaczcie, jest tutaj waga czterysta na pięćset, z czego oczywiście głównie chodzi o wodę, bo tutaj tych wiader będzie już łącznie A Z trzydzieści chyba z wodą. Nawet więcej jeszcze, zobaczcie, tutaj dwadzieścia pięć pełnych i trzynaście jeszcze, no to jest ponad trzydzieści tych wiaderek. W sumie to będzie coś koło nawet czterdziestu tych wiader, więc one trochę ważą swoje. I oczywiście też dużo mamy kapusty, która też dużo waży w dużych ilościach, więc będę musiał wybudować gdzieś drugi, drugi magazyn żywności w innym miejscu. Prawdopodobnie także tutaj w górach. Tu mamy, widzicie, domek tylko z drugiej strony, bo się nie zmieścił, ale to innym razem. Dobra, zrobimy sobie parę oszczepów tych rybackich i zobaczymy, jak się łowi rybki. No, tutaj widzę, że ta włócznia rybacka jest dość droga, jeśli chodzi o zasoby. Głównie chodzi o lnianą nić. Zróbmy sobie może tak, nie wiem, z sześć.
No widzę, że to trwa cztery sekundy, więc łącznie zajmie nam dobrą chwilę, dobre, dobre trzydzieści czterdzieści sekund. Właściwie dwadzieścia cztery sekundy, dobra. Mamy te włócznie, sobie może jedną założymy nawet, zobaczymy, czy coś nam to da. Może zamiast kilofa. Oczywiście byłem też tym kilofem sobie trochę wyrąbać właśnie też na parę kursów do jaskini. Dobra, tutaj coś widać w ogóle? Jak widzicie, tutaj żadnej ryby nie widzę, one powinny się na zielono podświetlać. Mamy taki poziom, że się nam zwierzątka powinny podświetlać, także ryby. Czy mam, mam przynajmniej taką nadzieję. Więc teraz pobiegniemy sobie na północ, nad rzekę i, i zobaczymy, czy tam będzie lepiej widać. Chociaż może to już rano, bo już jest ciemno, więc widzimy się rano nad rzeką. Okej, tutaj już biegniemy. E, zapomniałem mówić, że nam się urodził syn swoją drogą i go nazwałem e, Jurand. Jurand ze Spychowa. Będzie, zobaczcie, jaką ma tutaj umiejętność w ogóle w kowalstwie, znaczy w wytwarzaniu. Ma szóstkę aż, więc jak urośnie, będzie z niego niezły, niezły kozak. Ciekawe, po kim to ma. No, mamy jeszcze dwójkę innych dzieci chyba, zdaje się. Więc małe dzieci, w sensie ich matki teraz nie mogą pracować. Oprócz tego też yy, chyba nie mam żadnego pracownika ani w kurniku, ani w chlewie, ani w gęsiarni. Yy, z tego względu, że yy, no nie ma sensu po prostu moim zdaniem tego tam robić, chociaż, chociaż w gęsiarni jest jeden. Chodzi o to, że po prostu, ta, znaczy z tego co wiem, to tam ten pracownik jest tylko po to, żeby im dokładać za jakiś czas tego żarcia do, do, do chlewu, więc jest to raczej niezbyt no, praca czasochłonna, więc mogę robić to ja po prostu gdzieś tam w wolnych chwilach. Dobra, bierzemy się za łowienie rybek. Ja żadnej jeszcze nie widzę, być może trzeba gdzieś dalej wybiec na środek. Może jakieś znajdziemy. Powinien się chyba świecić na, na, na żółto czy na zielono. Pójdziemy w stronę Gostowi, może coś będzie. Ja się zmęczyłem, widzę. Czy tutaj coś? O, są rybki, widzicie? Sobie poczniemy, sobie zapiszemy grę i zobaczymy, jak się łowi tutaj, bo nie mam żadnego pojęcia, czy trzeba rzucać, czy trzeba z dzidy ich atakować, te ryby. Aha! Są takie szybkie, że... Nie wiem, jak to mam złowić. Przecież one są takie szybkie. A, mam jednak jedną rybę, dobra. Ale druga mi uciekła. Czyli się da, ale praktycznie jej nie widać bez tego. Ależ ty. Dobra, gdzieś tam widzę ją. No, przyznam, że złowienie ryby za pomocą tego kija jest ciężkie. A mogę w nią po prostu rzucić? Mogę.
Można rzucać, dobra, to dobra informacja, że można rzucać te ryby, ale mam tylko dwie, a gdzie reszta? Dobra, wiem, że się da łowić ryby, natomiast żadnej jeszcze nie widziałem u nas tam w tym jeziorku. Może są, może nie ma, nie wiem. Może coś jeszcze... O, są beczki. To chyba kiedy zbierałem, a jednak, chociaż nie wiem, zabieramy oczywiście. Dobra, teraz sobie zobaczmy stąd. Przyznam, że bez tego te ryby byłoby szalenie trudno znaleźć w ogóle tutaj w tej rzece, bo po prostu one są no, pod tą wodą i praktycznie ich nie widać. Być może, jakbym jakieś tam ustawienia graficzne zmienił na, tak jak tutaj na przykład mamy tą, tą y, trawę, mamy o wiele rzadszą, wtedy po prostu widać bardzo dobrze te kamienie. To może wówczas byłoby tak, że te jakieś ryby tam widać lepiej, jakbyśmy te y, ustawienia zmniejszyli do odpowiedniego jakiegoś tam niskiego poziomu tej wody. Tak, teraz no to trzeba po prostu w ten sposób to robić. Być może, mówię być może się będzie dało tak zrobić, że... No, właściwie co nawet sprawdzę sobie. Sobie nawet sprawdzę, być może jakoś tam się da to zrobić, tylko nie wiem, która umiejętność to będzie, znaczy która tutaj... Yy, roślinność na pewno nie, efekt być może, cienie, postprocesy, nie ma tutaj nic odnośnie wody. Właśnie, więc to pewnie gdyby było coś od wody, jakaś tam jakość wody czy coś takiego, to wtedy można by to obniżyć. Może wtedy nie byłoby tak, się tak to świeciło, to odblaski. Może jakbym coś tam wyłączył, jakieś opcje, nie wiem, nie wiem. Generalnie nie jestem pewny tutaj, co zmienić dokładnie. Kolejne beczki. Wydaje mi się, że już mogłem je zbierać, ale jak nie są zebrane, bardzo dobrze. Jakie rybki tu są? O, są cztery rybki nawet, zobaczcie. I tam są jeszcze ryby, tam jeszcze więcej. Dobra, idziemy zbierać ryby. Oczywiście będziemy nie rzucać, bo jest tak łatwiej. Dobra, widzę, że nawet nie trzeba tak dokładnie e, rzucać w nich, trafiać i wtedy... No, zbieraj to. Dobra, teraz podniósł. Dobra. Nie no, przyznam, że nawet nie jest to trudne, tylko trzeba te ryby znaleźć po prostu. Bo widzicie, jak rzucam, to nawet y, nie muszę tego tak y, dobrze trafić w tą, w tą, w tą rybę i po prostu wtedy się zbierze tą, ten, tylko że potem trzeba jeszcze znaleźć tą włócznię i to jest słabe, bo tutaj w tej wodzie mało co widać.
Dobra, mamy wszystkie cztery rybki. Dobra, może to wystarczy, żeby was tutaj nie nudzić. Ja pobiegnę sobie zrobić jeszcze misję, która tutaj jestem, widzę, z Alewinem. Ok, mamy taką misję, że musimy Alewinowi dostarczyć kłody i młotek. Myślę, że to nie będzie problemem, bo już mamy dosyć dużą prędkość w rąbu. Dobra, dwa klony powinny nam wystarczyć. Mamy jeszcze łopatę, mamy łopatę, widzę. Nawet nową widzę sobie wziąłem. Więc zabieramy. Tak, pieńki od razu. Zawsze lubię zbierać, bo potem jest brzydko to wygląda. To sobie to szybko wyrąbiemy. Z klonu jest, są aż cztery kłody, więc najwięcej ze wszystkich drzew. A, tego nie ruszamy. Więc powinienem mieć osiem. Nawet plus jeszcze licząc pieńki, to nawet dziewięć. Kłód. Chociaż jeszcze jednej mi chyba brakuje. Dobra, gdzieś może uciekła. Zrobimy sobie w takim razie jeszcze młotek i mu damy ten zniszczony, a będziemy spożywać nowy. Dobra, chodź tutaj, Lewin. Gdzieś tam widzę, już uciekasz gdzieś. Dobra, masz tutaj ten młotek i to. Chodź za mną. Ja już to, to pamiętam też z tej misji, yy, która była jeszcze w wersji w Early Accessie. On tam sobie po prostu z tyłu za Gostowią od strony wody zbudował sobie po prostu um, tarczę do strzelania z łuku. I można było sobie z nim troszeczkę potrenować. Trudno było i to tam pamiętam, że trzeba było trochę dalej stanąć i tak dalej, ale dało się generalnie z nim wygrać. Trudno było, ale dało się. Ja wówczas z nim nawet wygrałem, ale chyba teraz przegram. Zrobię to zresztą umyślnie. Przegram z nim właśnie po to, żeby się bardziej ucieszył, że umie strzelać. Tak przynajmniej było. Więc niech sobie się tym zajmie. Okej, powinienem stanąć na, na dwudziestu metrach. Nie wiem, gdzie to jest dwadzieścia metrów. Myślę, że gdzieś tutaj będzie i będziemy strzelać sobie. Od razu zdobyłem, widzę, punkty. Celność sto procent. Za, za, za pierwszym strzałem widzę, trafiłem w sam środek. No nieźle, kurde. Zbieram strzały. <laughs> Tak to się robi. <laughs> Dobra. E, będzie dużo ćwiczył. Zgoda, zgoda, super. Musimy poczekać po prostu do jesieni, z tego co widzę. No i co? My wracamy do domu w takim razie. E, no i widzimy się już u nas w bazie. Okej, mam tam te rybki. Tutaj jak widzicie żadnych rybek nie widzę, przynajmniej tutaj w bliskiej okolicy. Może popłynę na środek rzeki, tego stawu, tego jeziorka i może na środku będzie i więcej rybek. Oby, mam nadzieję, w sensie. Co tam jest? Tam coś wystaje, jakaś głowa czy coś? Tam ktoś idzie. Ameryka se chodzi i łowi ryby po prostu. <laughs> Okej, ja tutaj żadnej ryby mimo wszystko nie widzę. E, niestety.
A są jednak, są, są jednak, tylko że no dosyć trudno jest je złowić. A jak będę tak, to będę coś widział lepiej? Niestety nie. Czyli jednak są tu ryby, jest je nawet całkiem sporo. Przydałoby się tak złowić parę za jednym rzutem. No, poczekam, może nam się troszeczkę zrespi wytrzymałość. Chyba nie trafiłem, uciekły nam ryby. Co, nie ma więcej włóczni? To była tylko jedna? Aha, powinienem mieć może więcej ze sobą. No tak, trudno te ryby tutaj złapać. Dobra, zaraz Erykę trafię przypadkowo. No, nie da się, zobaczcie. Strasznie te ryby trudno upolować. Dobra, jest. Myślę, że ta jedna nam wystarczy. Okoń. Mamy rybki, teraz sobie zobaczymy, jak to wygląda, jak można je przerobić po prostu na, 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 na mięso, na filety. Jak je obrobić. A, możemy tutaj widzę. Rybie mięso, no, okej, robimy. Ciekawe, czy rybie mięso można robić z niego to samo, co z mięsa takiego normalnego. Czy, czy nie za bardzo. Swoją drogą wypadałoby już coś chyba ugotować, bo widziałem, że nie mamy w kuchni żadnego, żadnych zup już. Więc trzeba będzie też coś ugotować, bo mamy mnóstwo już się psującej kapusty. Więc trzeba będzie coś z nią zrobić. Cześć kogut, wracaj do bazy, do swojego miejsca. My zabierzemy kapuchę, zabierzemy talerze i będziemy robić sobie teraz zupy. trzydzieści cztery zupy kremowe. Wow, to nam zajmie mega, mega dużo czasu, niestety. No ale cóż. No okej, udało się skończyć tutaj te trzydzieści cztery zupki kremowe. Od razu je wrzucę, żeby mieli co jeść. A, to nie tutaj. To budynek obok. Żebyście mieli co jeść. I tą rybę, mięso też tam wrzucimy. I kapustę też. Wziąłem taką maksymalnie gnijącą. W ogóle mam tutaj mnóstwo, zresztą sobie zobaczcie. Tej kapuchy się nazbierało. Tutaj mam sto trzydzieści, a mam jeszcze sześćset kapusty jakiejś tam innej. E, ale używam na razie tej, bo jest najbardziej zniszczona. Tak samo z mięsem, staram się używać tego najbardziej, to już jest na skraju, chociaż tu takiego, takiego nie miałem. Ale swoją... A, to z mlekiem kupiłem, widzę przypadkowo, ale ze mnie ciul. E, swoją drogą, miałem tutaj jeszcze taką e, rzecz, miałem ponad tysiąc gnilizny, więc to przerobiłem sobie na sporą ilość także nawozu. Po prostu nam sporo zgniło tego mięsa. E, wybuduję sobie może drewutnię poziomu drugiego. Stawiam, że będzie potrzebna spora ilość desek do tego, albo kłód. Zresztą sobie nawet zobaczmy, jak to wygląda, co ja potrzebuję do tego. Budowanie, budynki, wydobywanie. Nie, to tylko wydobywanie. Gdzie to jest?
Drewutnia poziom drugi. Kłoda osiem. osiem kłód potrzeba, ale potem pewnie deski albo coś. Także sobie weźmiemy wszystko w miarę tam ile uniosę. Dobra, gdzieś tutaj wypadałoby to postawić. E, tylko to może wyburzymy. Sobie tutaj zetniemy te dwa drzewka może tutaj. Potem ją tutaj postawimy w to miejsce. Ok, drewutnia stara zniszczona, więc teraz czas na nową. E, budynki, wydobycie, drewutnia. O, widzę, że ona jest niewiele większa. Nie będzie. Co tu potrzebuję e, do wybudowania? Tutaj widzę, tak już nie jest ze strzychy, tylko z desek i z kłód. Całkiem nieźle. A tutaj co? I co, tyle? I co ona się różni od tej normalnej drewutni? Drewutnia poziomu drugiego. Co ona się w ogóle różni? Zobaczmy sobie. Aha, jest dwóch miejsc, są dwa miejsca na, na, na pracowników i w zasadzie niczym więcej. No, to tak średnio, że tak powiem. No nic. Przybierzemy tutaj tamtego gościa, gdzie on poszedł. W ogóle kto to był? Raz się okaże, kto to był. Zarządzanie, drewutnia dwa, pracownik i to to był. Będzie, teraz będzie bezrobotny. Czyli Radomir pewnie, nie? Bo ma tutaj czwóreczkę, widzę. To się nadaje na drwala. E, czy ona jest szybsza od tego, od tej normalnej w ogóle drewutni? Nie, chyba nie, tylko napisane, że bardziej przestronny od tego pierwszego rodzaju. No trudno. Trochę szkoda, że tak powiem. Trochę szkoda. Kurczę, no chciałem zrobić jeszcze tą, to zadanie dla Uniegosta, czyli miałem dostarczyć do Kestrel miksturę trzeźwości, natomiast okazało się, że nie ma tak lekko, ponieważ no, musiałem gdzieś ją zgubić, tamtą naszą miksturę trzeźwości. Po prostu nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie ona jest po prostu. Być może ją przypadkowo gdzieś musiałem wypić i, i nie mam po prostu. Zła, że teraz jej szukam, ale nie ma jej ani w chacie żelarskiej, ani w magazynie żywności, ani w, ani w normalnym magazynie, więc prawdopodobnie gdzieś ją przytraciłem. No trudno, sobie zbudujemy, e, może w odcinku następnym chatę zielarską poziomu drugiego, to może tam będzie taka, ale no nie wiem. Dobra, zauważyłem jeszcze pewien problem. Nie było ani jednej osoby przyporządkowanej do chaty myśliwskiej, ponieważ była to osoba, która zaszła, zaszła w ciążę, nie jedna z naszych kobiet, więc nie było komu tego robić. E, więc postanowiłem jednego drwala od pracy na razie odwlec, żeby się zajął właśnie myślistwem, żebyśmy mieli dostawy mięsa, jednak to jest troszeczkę ważniejsze aniżeli produkcja drewna. Tego zresztą mamy całkiem sporo, bo ostatnio nic nie budowałem z drewna. Jeśli już to jakieś tam drobne, drobne rzeczy, natomiast cały domów już z drewna, na przykład tak tutaj z bali nie buduję, tylko raczej z kamienia. Więc troszeczkę mniej używamy, tym bardziej, że teraz jeszcze jesień, było lato, więc no, na opał też tego jakoś super dużo nie schodzi.
Gdzie ten rolnik? Czemu tego jeszcze nie zbierasz? Swoją drogą. Kto jest u mnie teraz rolnikiem? Ktoś tutaj jest na pewno rolnikiem. Dużo matek w ogóle się porobiło, zobaczcie. Jest rolnik. Radowid. Gdzie jest Radowid? Gdzie on polazł? Swoją drogą, tutaj to pole, zobaczcie, udało mi się trochę tutaj obsadzić tej kapuchy, żebym coś mieć. Natomiast to drugie pole jest całkowicie nieobsiane w ogóle. Tutaj to pole jest, po prostu jest, nic więcej. Chyba idzie Radowid właśnie. Switun idzie, górnik. A, przylazł tamtąd, kurczę. Tam budowałem tę chatę, tutaj jest coś nie zaorano, tutaj zaorano, dobra. Mam nadzieję, że tą kapuchę zbierze, jak nie, to ja to zrobię. E, odkryłem już poziom też na drugi poziom chaty swojej drogą, swoją drogą chaty myśliwskiej, więc sobie może ją na szybko wybuduję. Ok, odkryliśmy drugi poziom właśnie tego, tej chaty. Z tego co widzę, to wiele się tej pierwszej nie różni. Możemy sobie robić jeszcze chyba suszone mięso. Nie wiem, czy można było robić przedtem. E, suszone mięso. Być może się dało. Nie wiem. W takim razie niech Swit, Radomir nie wraca do roboty. I tutaj znalazł się, zobaczcie, nasz Radowid, który zbiera tutaj nam kapuchę. Widzę, niezbyt szybko mu to idzie. W takim tempie to tak, że tak powiem, dość długo. On tam musi przyjść, kurczę, przez połowę dnia idzie, drugą połowę wraca, a tutaj siedzi dziesięć minut w pracy, także trochę słabo. Widzimy, niezbyt jest e, śpieszny w tym oto zadaniu swoim. Dobra, w tym odcinku raczej już wiele nie jestem w stanie zrobić, także widzimy się w odcinku następnym. A tymczasem się z wami żegnam, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!